Witam, w tym razem zamierzam przedstawić Wam dozymetr ostatnio chyba dość popularny z Aliexpress KB6011. On jest na tubie chińskiej M4011, występuje też w wersji z CBM20. Ta wersja jest z tubą szklaną. Tak wygląda opakowanie. Widzimy tutaj zakres mierzonych energii. Właśnie nie wiem, do 5000 chyba na CBM20 mikrosiewertów, a chyba w tej podstawowej wersji do 1000, tak mi się wydaje, ciężko zrozumieć, bo jest to po chińsku. No i tak tutaj w pudełeczku coś się znajduje. Oprócz tego dostałem taką chińską broszurę, ogólnie mówiącą o ochronie radiologicznej. Niestety chciałem ją do recenzji znaleźć tutaj, ale no, gdzieś się zagubiła, nie udało mi się znaleźć. Tutaj tak jakoś staram się to światło ustawić, mam nadzieję, że ono jakoś tam pada. Sensownie nie mam niestety drugiego statywu, bo bym pod statyw podpiął. Tak wygląda dozymetr. Najpierw zobaczmy zawartość pudełka. Tutaj właśnie zaznaczony, jaka to wersja. Większość po chińsku. Tutaj jest instrukcja. Instrukcja, zaraz wam pokażę, jest też, jak widzicie, w języku angielskim. To jest po chińsku akurat. To jest po angielsku. Częściowo. Tutaj w tej broszurce, jak widać, jest podane raptem do 5000, to już trudno określić, w jakim zakresie ustala poziom promieniowania. Tak, sam dozymetr wygląda tak. Powinien być, nie wiem, jakiś zaznaczony, bo to jest włącznik, nie jest niestety nic zaznaczony. Tak, port micro USB, który umożliwia ładowanie dozymetru. Niestety nie ma możliwości podpinania do komputera i zrzucenia danych. Dioda sygnalizacyjna, przyjęte cząstki. Tutaj otwory dla rozpadów beta, dość sporo ich. Tuba jeszcze dodatkowo jest owinięta aluminium. Chyba, nie wiem, żeby zwiększyć światłoszczelność. Ciężko powiedzieć. Tutaj jeszcze jakieś dokładne dane. No, dość solidnie wykonany. Oprócz tego w pudełku znajduje się kabelek do ładowania. W środku jest akumulatorek o 1200 pojemności. Taki prosty kabelek micro USB. Oczywiście można zwykły jakiś telefonowy, użyć powerbanku czy czegokolwiek. Tak, uruchomimy dozymetr. Wiecie, standardowo zawsze uruchamia się podświetlanie. Jeżeli chcemy trochę przeoszczędzić na baterii, to najlepiej wyłączyć. Nie wiem, czy tu przez to widoczność jest słabsza o wiele, czy nie. Jeśli to zostawię włączone, może to będzie lepiej widać wskazania.
No więc tak, tutaj mamy podaną, chwilę się autofokus sobie, podaną dawkę przyjętą. Tutaj jest uśredniony wynik z całego pomiaru, stan naładowania akumulatora, mikrosiewerty. Widać, dioda miga z każdą przyjętą cząstką. Tutaj mamy histogram, który tworzy się na bieżąco, 100-sekundowy, CPS. Tak, tutaj mamy właśnie uśrednioną dawkę w czasie rzeczywistym, przyjętą. Tutaj jest kontakt z napromieniowanym jakimś przedmiotem czy czymś w sensie. To jest naliczane w momencie, kiedy ustalimy jakiś próg alarmowy. W tym momencie jest to 5 mikrosiewertów na godzinę. W momencie, kiedy jakieś źródło przekroczy te 5, to będzie uznane jako kontakt właśnie z jakimś miejscem, źródłem promieniowania. Tutaj czas pomiaru odłączenia urządzenia. Pokażę Wam ustawienia, ich jest strasznie malutko. Tutaj możemy wyczyścić już całą przyjętą dozę itp. Tutaj mamy progi alarmowe, niestety jest ich bardzo mało do ustawienia. Możemy wyłączyć, wtedy znika również dźwięk zliczanych cząstek. Możemy ustawić na pół mikrosiewerta, 1, 2 i 5. 5 to jest maksymalnie niestety, więc jesteśmy zmuszeni do słuchania alarmu. Dobra. Gdzie ostrość złapię. Przygotowałem trochę źródeł, aby pokazać, jak to działa. Z ciekawości poczekajcie, potem jeszcze porównam z OX-em. Te wskazania, ale zaczniemy jednak od prostszych źródełek, czyli medalion energii skalarnej, który częściowo posiada radioaktywny tor i rad. Rad w śladowych ilościach. Czekajmy na reakcję. Tych źródeł za dużo tutaj nie wziąłem celowo, żeby ten film nie trwał pół godziny. A reakcja jest tak przyzwoicie szybko reaguje. Plus moim zdaniem właśnie, że wykorzystano tutaj wyświetlacz monochromatyczny. Na pewno to w jakimś stopniu jest oszczędne dla baterii. Oprócz tego widoczność w pełnym słońcu jest idealna.
No. Jak widać, reakcja na medalion jest widoczna od razu. Teraz szkło uranowe. Tak, z ciekawości wam pokażę jeszcze, jak ono ładnie świeci. Włączymy światełko. Za to można właśnie lubić szkło uranowe. Daje taką ładną poświatę. Włączamy dodatkowe światło. Kładziemy dozymetr. Jeszcze nie zdążył się tam ustabilizować. Widzicie, na szkło uranowe również reaguje nie jakoś tak intensywnie, ale też nie ma co narzekać. Teraz zobaczmy, jak zareaguje na siatkę żarową angielską z starej daty z dodatkiem toru. Jak widzicie, właśnie ten wynik dość długo się stabilizuje. Jest to właśnie trochę takie upierdliwe, jeśli chodzi właśnie o, jeśli chcemy wykonać jakiś szybki pomiar, i też upierdliwe w momencie, kiedy nagrywam ten film. To tam nie mogę wam dokładnych pokazać wskazań. Trwałoby to po prostu zbyt długo. Dobra, teraz wyłączę. Na nowo włączę. Pora na izotopową czujkę dymu, czyli Ameryk 241.
Spektakularna. Spektakularnych efektów nie ma, ale wykrywa. Zobaczmy, jak reaguje na paterę uranową. Te pomarańczowe punkty są właśnie aktywne. Coś mocniejszego też. Polewa uranowa, sole uranu. Te czerwono-pomarańczowe punkty. Włączę dozymetr. Włączę na nowo. Troszeczkę. To jest znacznie mocniejsze. Co od razu zresztą widać i słychać. Włączył się alarm. Ostatni test, jaki chcę wykonać, to będzie jeszcze... A, i jeszcze zrobimy może porównanie. Korzystamy dwie siatki żarowe Optimus.
Na jednym będzie KB6011, na drugim Quantum z dwoma SBM 20. Widzicie, Quantum zareagował błyskawicznie. 12 mikrosiewertów. Również włączył się alarm. Szklana tuba wraz z folią aluminiową niestety nie jest tak bardzo czuła na rozpad beta jak w przypadku SOEX-a z BM20. Nie wiem, czy zauważyliście, SOEX bardzo szybko ustalił poziom promieniowania. W sumie delikatnie wzrasta. Teraz jeszcze kolejnym testem będzie test na wysokie promieniowanie. Sprawdzimy, jak sobie radzi z wyższymi dawkami. Może być przydatny na przykład w Czarnobylu przy chwytaku. Nie wiem, czy się dobrze ostrość złapała, ale chyba dobrze. Doświetlę, żeby było lepiej widać. 300 mikrosiewertów, 298. Jak widzicie, przy bardzo dużym skoku promieniowania szybko poprzednie dane pomiarowe są zapominane i zliczanie rozpoczyna się od nowa.